Czy młody człowiek, który stracił wiarę w Boga, ponieważ Bóg zabrał mu jego rodziców w dramatycznym wypadku, ma jeszcze jakąś szansę, by tę wiarę w Boga odzyskać? To jest pytanie, które stawiamy w dzisiejszym Słowie na dobranoc, a odpowiedzi poszukamy w przepięknej medytacji zawartej w książce profesora Rogowskiego W wichrze jest Pan. Serdecznie zapraszam. Był monterem kolejek linowych. Pracował przy budowie kolejki na Montegrano, a kiedy ją ukończono, został jednym z jej konserwatorów. Potem w ramach redukcji pracowników dodano mu funkcję kontrolera technicznego wszystkich urządzeń linowych w masywie. Roboty miał dużo. Często w niedzielę lub święto trzeba było nagle wyruszyć na trasę, by sprawdzić jakiś defekt lub skontrolować podejrzane urządzenie. Trudno było stwierdzić, czy nadmiar pracy, czy znużenie środowiskiem, czy w końcu charakter i wychowanie spowodowały, że góry interesowały go najmniej. Był wobec nich nieczuły, wręcz obojętny. Wprawdzie nie dziwił się ludziom, którzy chodzili po górach lub wspinali się po nich, ale sam nigdy nie wyruszył w góry w innym celu, jak wypełnienie obowiązków. Wypełniał je zresztą uczciwie, nawet gorliwie, mając świadomość, że każde zaniedbanie może być tragiczne w skutkach. Z biegiem lat doszła jeszcze jedna przyczyna braku zainteresowania górami. Wiek. Miał ponad 50 lat i mimo niezłej kondycji nie wyobrażał sobie siebie jako turysty, a tym bardziej wspinacza. A poza tym był samotny i nie miał nikogo, kto by zaraził go górską infekcją. A jako samotny cierpiał na chorobę samotnych. Unikanie ludzi. Tego dnia wyruszył na obchód bardzo wcześnie. Dzień wstawał słoneczny i piękny. Było jeszcze chłodno. Rosa perliła się na trawach. Minął stado kozic, które spokojnie pasły się na polanie.
Podchodził do jednego ze słupów podporowych, by sprawdzić alarmowane wcześniej podejrzenie o pęknięcie jednej z kratownic, gdy nagle zauważył człowieka leżącego w zagłębieniu między fundamentem słupa a skałą. Kiedy podszedł bliżej, stwierdził ze zdziwieniem, że była to dziewczyna. Chyba spała. W każdym razie oczy miała przymknięte. Była ubrana w ciemnozieloną kurtkę i zielone spodnie. Na nogach miała górskie adidasy i białe getry. Obok leżał mały plecak czerwonego koloru. Jasne włosy zlepione wilgocią przysłaniały twarz. Przestraszony sądził w pierwszej chwili, że dziewczyna nie żyje, że może wypadła z wagonika kolejki. Kiedy dotknął jej ramienia, podniosła głowę, odsłoniła twarz i spojrzała. Była młoda. Twarz miała bladą, niemal siną. Była zziębnięta. Nie miała ze sobą nic ciepłego, nigdy nie nosiła termosu, uważając to za objaw zniewieścienia. Co ty tu robisz? Zapytał. Dziewczyna jakby się trochę przestraszyła. Zbłądziłam, odparła. A gdzie jestem? Zanim doprowadziła się do ładu, sprawdził słup, stwierdzając z ulgą, że alarm był nieuzasadniony. Zabrał ją do domu, rozpalił w kominku, nagotował herbaty, przyrządził ją z rumem i napoił gościa. Piła bez słowa. Szybko doszła do siebie. Nie miała jeszcze 20 lat. Była nie tyle ładna, co miała oryginalną urodę. Jak ci na imię? Zapytał. Genowefa, odpowiedziała, kończąc czwartą szklankę herbaty. Nazywają mnie krótko Geno. Kto cię tak nazywa? Pytał dalej. Rodzice? Posmutniała nagle i przestała pić. Nie, nie rodzice. Rodziców już nie mam. Zginęli w czasie trzęsienia ziemi w Udine. Mieszkam u krewnych. Co robisz? Uczysz się? Tak, zaczęłam sztukę, historię sztuki, ale chyba nie skończę. Nuda, szkoda czasu. Wolę od razu coś robić, tworzyć. Spojrzał na nią uważnie. Zwykle dość szybko wyrabiał sobie zdanie o człowieku. Tym razem przychodziło mu to z wielkim trudem.
Nie wiedział, co o niej sądzić. Kim rzeczywiście była, co robi, co tu robiła. Wprawdzie nie widział powodów, by jej nie wierzyć, ale przekonał się, że dla wielu młodych ludzi po prostu nie istnieje granica między prawdą a jej zaprzeczeniem. Dlaczego chodzisz po górach sama? Zapytał znowu z udaną groźbą w głosie. Jakby się trochę wystraszyła. Zwykle nie chodzę sama, ale ostatnio mam dosyć ludzi. Postanowiłam całe wakacje spędzić sama i daleko od ludzi. W górach, daleko od ruchliwych szlaków. Wiesz przecież, że to niebezpieczne. Bardziej bezpieczne niż wśród ludzi. Jeżeli się kocha góry i trochę się je zna, nie skrzywdzą. Człowiek tak. Nie dyskutował z nią na ten temat, zakładając, że ma jakieś ukryte powody, by tak uważać. Zapytał tylko, co chcesz teraz zrobić? Popatrzyła na niego niepewnie. Iść w góry albo zostać tu kilka dni, jeżeli można. Trochę się wysuszę. Nagle poczuł się zagrożony w swojej samotności, a jednocześnie nie miał serca wyrzucać dziewczyny w takim stanie. Dobrze, odpowiedział po chwili. Bardzo proszę. W lodówce jest jedzenie, w spiżarni coś do picia. Drzewo obok studni. Muszę wyjść dokończyć przegląd. Wysusz się. Ręczniki są w szafie. Skłamał. Przegląd tego dnia został zakończony, ale z jednej strony chciał dziewczynę zostawić samą, z drugiej chciał być sam i mieć trochę czasu na refleksję i pogodzenie się z nową sytuacją. Poszedł w górę, w kierunku kolejki. Był trochę wytrącony z równowagi. Może nawet walczył ze sobą. Nie wiedział dlaczego, ale przypomniał sobie matkę. Miała ich 6. Zawsze ich zachęcała do wzajemnej miłości i dobroci wobec innych. Powtarzała często: piekło na ziemi czeka serca oschłe. Usiadł, popatrzył na góry. Co oni w nich widzą? Zastanawiał się. Biegają po nich, wspinają się, spadają, giną. Czegoś w nich szukają, ale czego? Uciekają od nich, tak jak ja, Genowefa, Geno. Co za staroświeckie imię. Kto dzisiaj tak chrzci dzieci? A czy w ogóle jest ochrzczona? Kto wie?
Nagle jakby poczuł dziwną sympatię do tego imienia, do dziewczyny. W końcu pobędzie kilka dni i odejdzie. Przecież nie można jej wyrzucać. Nie ma rodziców. Wstał i wrócił do domu. Siedziała przy kominku, przebrana w świeżą bluzkę. Suszyła włosy. Miała w sobie coś intrygującego. Nie mógł określić, czy był to uśmiech, czy spojrzenie ciemnych oczu, delikatny grymas twarzy, który pojawiał się zawsze wtedy, gdy reagowała na cudze słowa, czy ruch głowy towarzyszący jej słowom. Dlaczego nie jadłaś? Zapytał szorstko. Nie chce mi się jeść. Po tej herbacie kręci mi się w głowie. Może chcesz się położyć? Nie, dziękuję. Na razie nie. Wyjął z lodówki ser i szynkę. Położył na stole chleb. Zaparzył świeżej herbaty. Usiadł za stołem i starym zwyczajem przeżegnał się. Wierzysz w Boga? Zapytała. Tak, wierzę. Proszę bardzo, może zjesz ze mną śniadanie. Usiadła za stołem, ale nie jadła. Dlaczego wierzysz? Zapytała znowu. Bo jest. Bóg jest. Jest, dlatego że ja jestem. A ty? Ja nie wierzę, odparła i po chwili dodała, jak można wierzyć w takiego Boga, który zabiera dziecku rodziców? Wolę wierzyć, że takiego Boga nie ma. Wzięła kawałek chleba z serem. Jedząc, popijała herbatą. Miała łzy w oczach. Nagle odłożyła chleb i kubek, przeprosiła i ubrała się szybko. Czy mogę wrócić? Zapytała. Popatrzył na nią z życzliwością, ale i niepokojem. Tak, oczywiście. Gdyby mnie nie było, klucz będzie na belce obok jaskółczego gniazda. Mijały dni. Kiedy wychodził na obchód swojego odcinka kolejki, ona jeszcze spała. Gdy wracał, już jej nie było. Wychodziła w góry. Wracała późnym popołudniem, przynosząc prawie zawsze kilka szkiców gór. Powoli przyzwyczajał się do niej. Spostrzegł, że rodzi się w nim przedziwne uczucie, a właściwie jakaś mozaika uczuć złożona z przywiązania, przyjaźni i lęku o jej los. Gdy długo nie wracała, niepokoił się. Kiedy słyszał jej kroki, nie tylko się uspokajał, ale przeżywał uczucie, które można by określić po prostu szczęściem.
Przyszła niedziela. Nie było awaryjnych kontroli. Miał dzień wolny. Jak zwykle wybrał się na dół, do kościoła. Na mszę szedł zawsze chętnie, a nawet z pewną przyjemnością. Natomiast nie cieszył się ze spotkania z ludźmi. Tak było dotąd. Teraz czuł w sobie jakieś utajone pragnienie spotkania i rozmów z nimi. Pójdziesz ze mną? Spytał przed wyjściem. Odpowiedziała natychmiast nie. Jeżeli Bóg jest, to mogę go czcić w świątyni, którą On sam zbudował, w górach. A jeżeli go nie ma, po co mam schodzić w doliny? Nie nalegał. Poszedł sam. Droga była daleka. Najpierw prowadziła w dół, następnie głębokim jarem, w którym płynął potok, spadała stromo na regle, za którymi ciągnęła się górska osada z małym kościołem. Gdy znalazł się w świątyni, zauważył, że łatwiej mu się modli, a ludzie byli jakby życzliwsi. Po raz pierwszy od wielu lat modlił się konkretnie za kogoś z żywych. Modlił się za dziewczynę. Dotąd modlił się tylko za zmarłych. Odkrył jeszcze jedną zmianę w sobie. Próbował modlić się własnymi słowami. Były nieudolne, chropowate, ale wydawały mu się bardziej szczere niż ugłaskane słowa modlitw z książeczki. Panie Boże, mówił, to chyba Twój dar, ta dziewczyna. Dzięki Ci za to. Wpadłeś na dziwny sposób, by mnie pocieszyć. Nie, nie tylko pocieszyć. By mnie tak od środka ożywić, bo byłem jak umarły. Tak, byłem umarły. Człowiek, który nikogo nie kocha, jest w środku umarły. Wskrzesiłeś mnie, jak tego młodzieńca z Naim w dzisiejszej Ewangelii. Modlę się za nią, za tę dziewczynę. Nie wiem o co, ale Ty przecież wiesz, czego najbardziej potrzebuję. Wracał z dziwnym przeczuciem. Spieszył się. Nie omyliło go. W domu nie było nikogo. Na stole leżała kartka z rysunkowego zeszytu. Przeczytał. Każda przyjaźń jest niespodzianką, a każda niespodzianka, jak każdy cud, trwa tylko chwilę. I jest darem Boga, który może jest, ale ja w Niego nie wierzę. Geno. Uśmiechnął się mimo bólu, jaki poczuł gdzieś głęboko w sobie.
Wierzysz, moje dziecko, bardziej wierzysz, niż ci się wydaje. Może wierzysz bardziej niż ja, bo tylko wiara, która boli, jest wiarą prawdziwą. Przez wiele dni i tygodni, wędrując wzdłuż kolejki, wypatrywał dziewczyny, jak gdyby po raz drugi miało się powtórzyć tamto zdarzenie. Patrzył na góry skąpane w mgłach i słońcu i powtarzał jej słowa. Każda przyjaźń jest niespodzianką, a każda niespodzianka, jak każdy cud, trwa tylko chwilę. Mijał czas. Obraz dziewczyny zacierał się w jego wyobraźni, ale jej słowa pozostawały w jego pamięci świeże, jakby niedawno wypowiedziane. I to nie były już tylko słowa. Stanowiły jakąś cząstkę jego duszy. Dlatego często, wracając do pustego domu, mówił do siebie: Bóg nauczył mnie żyć i kochać. I nadał mu imię Genowefa. Ale jej samej już nigdy nie spotkał. Cud trwa tylko chwilę, bo cud jest darem jak mgła. Przepiękna historia, przepiękna historia o człowieku, który odzyskał sens życia, bo spotkał kogoś, kto nauczył go kochać. <laughs> Napiszcie swoje komentarze, napiszcie swoje refleksje, bardzo Was o to proszę. Napiszcie też o tych osobach, które spotykacie w swoim życiu, które pomogły Wam uwierzyć w Pana Boga, albo o tych osobach, które podobnie jak Genowefa utraciły wiarę, bo utraciły kogoś bliskiego tutaj na ziemi. To są bardzo trudne sytuacje. Ale ten bunt wobec Boga, on jednak świadczy o miłości i o wierze do Pana Boga. Może ta miłość jest trudna, ale gdzieś tam, może pod popiołem tego bólu, ona nadal się tli, nadal jest. Trzeba może kogoś, kto pomoże wydobyć z tego tlącego się jeszcze żaru miłości taki buchający płomień. Ciekawe jest ludzkie serce, ile tam w nas drzemie tęsknoty za drugim człowiekiem, za miłością, za spotkaniem, za relacjami, za wiarą i za Bożą miłością. Tak, można byłoby pewno długo o tym opowiadać. Ja dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Oczywiście zapraszam na modlitwę na zakończenie dnia, która od razu po słowie na dobranoc. Życzę wszystkiego dobrego z Panem Bogiem. Pokój i dobro.